L G Swift L pięć to nowoczesny, niedrogi telefon. Wyróżnia się dużym ekranem, obsługą N F C i atrakcyjnym designem. Telefon jest zgrabny, zwarty i ma przyjemną, zapobiegającą ślizganiu się w dłoni tylną klapkę. Ekran ma wielkość cztery cale i rozdzielczość trzysta dwadzieścia na czterysta osiemdziesiąt pikseli. Pod nim znajdują się przyciski Wróć, Home i Opcje. Na lewym boku umieszczono przycisk regulacji głośności, a na dolnej krawędzi gniazdo micro U S B do ładowania i łączności z komputerem. U góry jest gniazdo mini jack i włącznik. Pod tylną klapką jest wymienna bateria, port karty SIM oraz gniazdo na kartę microSD, dzięki której możemy rozbudować pamięć telefonu nawet o trzydzieści dwa gigabajty. L G Swift L pięć wyposażono w procesor taktowany zegarem osiemset megaherców i pięćset dwanaście megabajtów ramu. Wystarcza to do bezproblemowej pracy urządzenia oraz uruchamiania większości gier. Telefon posiada moduł łączności N F C, który pozwala na szybkie parowanie urządzeń. Umożliwia też na przykład wygodną zmianę trybu pracy telefonu, gdy kładziemy go na specjalnym tagu. Aparat Swift L pięć wykorzystuje pięciomegapikselową matrycę i lampę błyskową L E D. Robi dobre zdjęcia i nagrywa wideo w rozdzielczości sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt pikseli. Korzystając ze sklepu Google Play zainstalujemy na smartfonie przydatne aplikacje. Wystarczy zalogować się używając konta Google i znaleźć interesującą nas aplikację, przeglądając kategorie lub przez wyszukiwarkę. Po wskazaniu aplikacji czytamy o niej i wybieramy instalację. Wiele programów jest darmowych, do płatnych potrzebujemy wprowadzić dane naszej karty płatniczej. Po zainstalowaniu aplikacja pojawia się wśród ikon programów w telefonie. W ten sposób zainstalujemy SuperMemo, które pozwala na naukę języków obcych metodami gwarantującymi niezwykłą skuteczność. Do tego, kupując na t-mobile kropka p l, możemy otrzymać promocyjne trzydniowe kursy z możliwością przedłużenia w praktycznym abonamencie. Korzystając z audioteki, zamieniamy nasz telefon w odtwarzacz doskonale wykonanych audiobooków.
Aldous Huxley, Nowy wspaniały świat. Czyta Karolina Gruszka.
Dzięki Miboa poznamy stan naszego konta abonamentowego w T-Mobile, a także kupimy do niego nowe usługi, takie jak pakiety internetowe, szczególnie istotne, gdy korzystamy ze smartfona i pozwalające na bezstresowe korzystanie z internetu, gdziekolwiek jesteśmy. L G Swift L pięć to udany i niedrogi sprzęt, który możemy polecić szczególnie osobom rozpoczynającym przygodę ze smartfonami. Oferuje rozsądne osiągi, atrakcyjną formę i wysoką funkcjonalność.